Czy wybiera się pan w przyszłą niedzielę na referendum?
Ja nie interesuję się tym. Czekam tylko na emeryturę.
Nie będę odpowiadał.
Czy ktoś powie za czy przeciw, no ale powinni pójść.
Nie, nie wybieram się.
Yy, ja sama nie wiem.
Zastanowię się.
Niech się rząd wreszcie zajmie normalnością, a nie kolejnymi zabawkami i aferami, które są tylko książkowe.
Nie, dziękuję, bo ja wyjeżdżam.
Mocno się zastanawiam.
Aha, dobrze.
Mocno się zastanawiam. W ogóle referenda mi wymysł taki kosmos.
A czy jest pani za jednomandatowymi okręgami wyborczymi?
Tutaj to nic nie mogę na ten temat powiedzieć, ponieważ nie jestem tak jeszcze do tego ustosunkowana.
To jest wymysł Kukiza waszego, tak? Waszego czy nie?
Ja myślę to, żeby Polska była Polską. Sobie tego życzę i wszystkim.
Teraz Liroy startuje, o, a dajcie mi spokój.
No jeszcze nie umiem się zdecydować. Jak pójdę wykreślić, to wtedy się zastanowię.
Nie głosujemy, proszę panią.
Jestem chwilowo w Polsce i mam z tym problem, a chętnie bym poszła. Nie orientuję się, tak mi przykro, bo długo nie byłam w Polsce. Dopiero na nowo się wszystkiego uczę. Ale jestem za prezydentem. Jestem za prezydentem i wszystko, co jest, czego on chce, tego i ja chcę.
Ja się wybieram. Ja nie jestem stąd, jestem z Mazur i wybieram się na referendum.
Żeby ministrowie, posłowie nie opluwali siebie, bo kompromitują nas wszystkich. I ja tego sobie w mojej ojczyźnie życzę, żeby było jak najlepiej.
Tak, i dlatego, że wybierając w jednomandatowych wiem, kogo wybieram i, i kto z jakiej partii jest.
A czy jest pan za jednomandatowymi okręgami wyborczymi?
Nie.
A dlaczego?
No bo to jest wiadomo, kto ma pieniążki, będzie rządził, tak? Już i tak rządzą do, doskonale ekipy różnych, różnych po prostu społeczeństw, którzy reprezentują, tak?
Proszę panią, w ogóle polityką się nie zajmuję, to mnie nie interesuje, kompletnie mnie to nie interesuje.
Czy słyszał pan y, od polityków, co to jest jednomandatowy okręg wyborczy? Bo ja nie, ja jakieś, nie, nie wiem, nikt tego nie potrafi dokładnie tak opisać, co to jest i, i w ogóle do czego to służy, tak?
To większość osób nie wie.
Naprawdę nie wie. Bo...
Nie wie, jest zbyt mała y, informacja w mediach. Wybiera się Dokładnie, tak?
Czym to ma skutkować?
Jakie są konsekwencje jednomandatowych.
Trzeba najpierw ludziom uprzytomnić, żeby wiedzieli, o co to chodzi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.